A co pani powie o swoich kontaktach z panem Rubcowem?
No, będzie pan miał proces, bo nie miałam żadnych kontaktów, panie premierze, i proszę mi trzaskać drzwiami, bo to jest poniżej krytyki. Przeprosi pan?
Co do której naprawdę są bardzo poważne podejrzenia.
Ale ja, ale ja nie nazywam się Chodownik, tylko Justyna Dobrosz-Oracz i nie życzę sobie, żeby pan tak do mnie mówił.
I każdy, i każdy ma prawo zadawać pytania.
No nawet Putin musi do pewnego stopnia ze społeczeństwem się liczyć. Sądzę, że słuchacze tej telewizji są taką elitą i do nich właśnie zwracam się.
Śpią. Naprawdę trzeba już wyjść na ulicę, bo to jest najwyższy czas. Ludzie, to nie trzeba pisać na YouTubie. Ja apeluję do Polaków, żebyśmy się gromadzili przed budynkiem Państwowej Komisji Wyborczej.
Chamstwo Morawieckiego przekroczyło już najśmielsze granice. Były premier R P, doskonale świadomy, że posługuje się fake newsem, postanowił rzucić obelgę i oskarżyć dziennikarkę Justynę Dobrosz-Oracz o kontakty ze zdrajcą Rubcowem. Doskonale świadomy, że kłamie i łże jak cała wierchuszka PiS, dziś za swoje czyny odpowie przed sądem. Także dzisiaj Jarosław Kaczyński znów bredzi o pisowskiej elicie. Otwarcie przyznaje, że nawet Putin musi liczyć się ze społeczeństwem, ale przy okazji zaznacza, że tym prawdziwym społeczeństwem są otumanieni widzowie prawicowej szczujni, którzy jego zdaniem są prawdziwą pisowską elitą. No to na koniec pokażemy Państwu, do czego prowadzi przedawkowanie prawicowej szczujni Republika. Chcieli pokazać rzekomo wielki protest przed siedzibą P K W z powodu odebrania ostatecznie partyjnej subwencji PiS. Okazało się, że protest nie był protestem, a spędem jednej otumanionej propagandą widzki prawicowej szczujni. Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na podsumowanie dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. Oczywiście zanim zaczniemy, jak zwykle bardzo Państwa prosimy o kliknięcie łapki w górę, tego kciuka do góry, on jest tu na dole, i o napisanie komentarza, bo właśnie w ten sposób pomagają nam Państwo docierać z naszym przekazem do nowych odbiorców, nad czym pracujemy i za co wszystkim Wam bardzo dziękujemy. A my zaczynamy dziś od niebywałego pokazu pisowskiej arogancji i prawicowego chamstwa. Za taki incydent w normalnym, cywilizowanym kraju tego typu osoby jak były premier R P powinny spotkać i na pewno spotkałyby surowe konsekwencje. Morawiecki pytany o zbiega Romanowskiego, a więc de facto partyjnego kolegę, postanowił odbić piłeczkę, świadomie posługując się nie tylko niesprawdzoną, ale co gorsza fałszywą informacją, oskarżając i obrażając dziennikarkę zadającą mu pytanie o jego kolegę.
Morawiecki, choć doskonale świadomy, że do sądu kilka miesięcy temu trafiły dwa pozwy właśnie o pomówienie ze strony Justyny Dobrosz-Oracz, a także dziennikarza W P Patryka Michalskiego, postanowił oskarżyć ich w oczach opinii publicznej o rzekome kontakty ze zbiegiem i ze zdrajcą Polski, tak zwanym Pawłem Rubcowem. Jest to skandaliczne nagranie, ponieważ pokazuje, że pisowcy znów próbują przekroczyć kolejną granicę już nie tylko absurdu, ale zwykłego, ludzkiego, niestety też politycznego prostactwa i chamstwa.
Dzień dobry. Panie premierze, czy pan był przesłuchiwany w prokuraturze w sprawie kampanii Stop Russia War?
Dzień dobry.
Był pan przesłuchiwany czy nie? Jest to postępowanie, czy to jest nieprawda?
A co pani powie o swoich kontaktach z panem Rubcowem?
No, będzie pan miał proces, bo nie miałam żadnych kontaktów, panie premierze, i proszę mi trzaskać drzwiami, bo to jest poniżej krytyki. Panie premierze, wzywam pana do przeprosin za te oszczercze sugestie.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Nie miałam kontaktów żadnych z panem Rubcowem. Jest sprawa w prokuraturze. Złożyłam doniesienie z Patrykiem Michalskim i bardzo proszę, żeby mnie pan za to przeprosił, bo były premier, który na podstawie fejków, ale nie, no nie,
Bardzo się cieszę. Pani redaktor, każdy ma prawo pytać. Należy, należy zawsze dopytywać, ponieważ pani Chodownik chyba się nazywała.
ale na podstawie fejków.
Chyba pani Chodownik się nazywała.
Ja nie miałam ani z panią Chodownik, ani z panem Rubcowem żadnego kontaktu.
Taka pani redaktor, co do której naprawdę, co do której naprawdę są bardzo poważne podejrzenia.
Przeprosi pan? Tłumaczę panu. Przeprosi pan? Ale ja, ale ja nie nazywam się Chodownik, tylko Justyna Dobrosz-Oracz i nie życzę sobie, żeby pan tak do mnie mówił.
I każdy, i każdy ma prawo zadawać pytania. Trzeba naprawdę zadawać pytania, pani redaktor.
Ale to są oszczercze sugestie. Rozumiem, że nie wyciąga pan wniosków.
Ci państwa, jak oni skutecznie odbijają tę piłeczkę, to mając świadomość, że ich kolega po prostu zbiegł z kraju, choć i on podpisywał się pod słowami, że niewinni nie mają czego się bać, próbuje przerzucić tą odpowiedzialność, oczywiście no, w oczach tych widzów, którzy nie znają faktów, o których państwo często w komentarzach piszecie, i oskarżać ludzi, dziennikarzy zadających pisowcom trudne pytania o rzekome kontakty ze zbiegiem. Ja tylko dodam, że mam nadzieję, iż żadnemu sędziemu nie zadrży ręka, gdy ta sprawa Justyny Dobrosz-Oracz i Patryka Michalskiego trafi na wokandę w sądzie, bo jest to skandal, że osoba, która powinna być no, w jakimś przynajmniej stopniu, mimo że jest pisowcem, bo piastował funkcję premiera R P, jakimś autorytetem, okazuje się zwykłym, podłym cynikiem, który na podstawie fake newsów próbuje oskarżać lub ewentualnie, jak w tym przypadku, po prostu psuć dobry wizerunek rzetelnego dziennikarza, dziennikarki w oczach opinii publicznej. Jakie konsekwencje powinny spotkać Morawieckiego za to chamstwo? To pytam Państwa. Koniecznie napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie. Temat numer dwa dzisiaj to, szanowni Państwo, Jarosław Kaczyński. No nie od dawna wiadomo, że Tą słynną pisowską taktyką na to, by plasować się rzekomo na wyższych pozycjach niż zwykli obywatele, jest kreowanie nowej elity. Problem w tym, że nie da się wykreować nowej elity, bo elitą narodu są ci, którzy są wykształceni, którzy właśnie zdobywając wiedzę, próbują wykorzystywać ją w dobrym celu. Kaczyński twierdzi zupełnie inaczej i otwarcie przyznaje, że naucząc, ucząc się, no jak rozumiem, od kolegi Putina, nauczył się tego, że warto analizować to, co społeczeństwo mówi o politykach, jak postępuje, et cetera. Problem w tym, że Kaczyński w tej samej wypowiedzi wskazał i pokazał palcem, kto jego zdaniem jest tak zwaną pisowską elitą. Wskazał palcem na otumanionych, ogłupionych tępą, prymitywną propagandą kalkulowaną na mózgi ala rozwielitki ludzi, którzy oglądają ten prawicowy ściek. Jak wygląda stawianie się już nie tylko ponad prawem, a ponad innymi ludźmi. Zobaczą Państwo dokładnie to w wydaniu szefa bezprawia i niesprawiedliwości.
Tu jest potrzebne pewne społeczne wzmożenie, bo oni mają jednak pewne ograniczenia. No nawet Putin musi do pewnego stopnia ze społeczeństwem się liczyć. Tylko że to społeczeństwo musi być społeczeństwem aktywnym. O to proszę. Korzystam z tej rozmowy, korzystam, że mogę rozmawiać z tą znakomitą telewizją, jaką pan reprezentuje i którą pan współtworzył, by właśnie jeszcze raz o to prosić. I w każdym takim wzmożeniu są ci, którzy są na czele, są swego rodzaju elitą. Sądzę, że słuchacze tej telewizji są taką elitą i do nich właśnie zwracam się.
Oczywiście Kaczyński znany jest z tego, że przypisuje sobie cechy, których nie ma, a ten ukłon w kierunku telewizji braci Karnowskich, bo dokładnie o widzach otumanionych tą prawicową szczujnią mówił Kaczyński, jest przykładem takiego łechtania potencjalnych wyborców, wciskania im do głowy, że nie jesteście debilami, nie jesteście głupi, bo jeżeli wierzycie w tą tępą propagandę, to w moim zdaniem, pisowskim zdaniem, jesteście naszą elitą narodu. Podłe, cyniczne zagranie, no jednak skuteczne, bo zauważcie Państwo, że taka osoba, która cały czas wierzy w te teorie spiskowe czy inne bzdety, jakie sączą się z tego rynsztoku prawicowego, no wmawia sobie do głowy, tak, to ci, którzy posługują się faktami, są głupsi ode mnie, ale ja, jeżeli wierzę w ten tępy prawicowy przekaz, jestem na pewno zdaniem prezesa, w którego wierzę, członkiem jakiejś elity narodu, będąc tak naprawdę zwykłą intelektualną amebą, która jak higroskopijny ryż chłonie każde kłamstwo, które pojawia się na tej antenie i antenie innej telewizji przez Państwa w komentarzach słusznie zwanej Rus Publiką. A jak Państwo oceniacie słowa Kaczyńskiego i to niewyobrażalne chamstwo w postaci stawiania się ponad innymi, w komentarzu koniecznie napiszcie Państwo, co o tym myślicie. Temat numer trzy dzisiaj to Znów szczujnie, ale tym razem totalna porażka. No, ponieśli fiasko spektakularne. Oczywiście pisowcy wyją, że nie mają pieniędzy, bo Państwowa Komisja Wyborcza odebrała im subwencję, a nielegalnie działająca Izba w Sądzie Najwyższym próbuje tą decyzję podważyć. Na szczęście minister Domański, no ale także szef P K W mówią, że nie będą respektowali orzeczeń Izby, która de facto w świetle europejskich wyroków nie jest żadnym sądem. No w związku z tym, co bardziej ogłupieni widzowie, słuchacze prawicowej szczujni mieli wyjść i zaprotestować. Oddajcie pisowcom pieniądze, dajcie im kasę na kampanię Nawrockiego. No z tych szumnych, tłumnych, głośnych zapowiedzi została tylko jedna, nie grupa, a osoba. Jak się zachowywała i do czego prowadzi przedawkowanie prawicowego ścieku. Zobaczą Państwo to w tym materiale.
Pią. Naprawdę trzeba już wyjść na ulicę, bo to jest najwyższy czas. Ludzie, to nie trzeba pisać na YouTubie, na mediach społecznościowych. Trzeba po prostu działać. I ja apeluję do Polaków, żebyśmy się gromadzili przed budynkiem Państwowej Komisji Wyborczej i protestowali przeciwko temu, co się dzieje.
Pani podjęła tę decyzję, żeby tutaj przyjść po wczorajszej decyzji Państwowej Komisji Wyborczej o odroczeniu tego posiedzenia.
Tak, i myślałam, że tutaj będzie tłum ludzi. No jak to możliwe w dwumilionowym mie- mieście, żeby nie było ludzi protestujących przeciwko temu, co się dzieje? Za chwilę będzie za późno, Polacy. Za chwilę będzie za późno. dziesięć milionów Polaków głosowało na prezydenta Dudę. Ja się pytam, gdzie jest tych dziesięć milionów Polaków? Gdzie oni dzisiaj są?
A
Więc ja pisowcom życzę jak najwięcej tak owocnych, głośnych, tłumnych protestów. Widzom Republiki życzymy jednak zdrowego myślenia. No i co niektórym być może nawet wizyty u lekarza bądź farmaceuty. To na koniec zachęcam Państwa do kliknięcia subskrybuj nasz kanał, bo dzięki temu razem z Wami codziennie tworzymy no i urozmaicamy nasze archiwum bezprawia i niesprawiedliwości, a także głupoty i bandyt suwerennej Polski. Zachęcam też każdą i każdego z Państwa do lektury naszego portalu informacyjnego checkpress kropka p l. Tam dużo informacji o kr-, z kraju, Polski i oczywiście ze świata, także tego świata polityki. Jesteśmy też na Facebooku checkpress kropka p l. Bardzo tam Państwa również serdecznie zapraszamy. Adam Bysiek, nie żegnam się jeszcze dziś, bo zapraszam na drugie wydanie naszego programu, to po godzinie czternastej trzydzieści, a później spotkanie z Mariuszem Gzylem, no i słynny temat masła z Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Adam Bysiek, dobrego, przyjemnego po i przed południa. Zapraszam na czternastą trzydzieści. Do zobaczenia. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.